Siema, siema, widzu, witam cię bardzo serdecznie w tą przepiękną niedzielę, gdzie jutro jest poniedziałek, czyli smutny dzień, więc y, dzisiaj jeszcze miejmy odklejkę taką chwilową, pooglądajmy sobie TikToki, które Gumi dla nas przygotował, miejmy nadzieję, że jakieś śmieszne, żenujące, albo nie wiem, ciekawe, cokolwiek, po prostu aby były ciekawe TikToki, o to jest najważniejsze. Smacznego rosołu ci życzę, jeżeli jesteś psychopatą i o osiemnastej jesz rosół, ja czasem sobie dokładkę brałem rosołu, bo rosół jest dobry, ale super. <laughs> Cieplejsze dni ostatnio, więc ciepłe napoje rano już nie pasują tak bardzo jak wcześniej, ale nadal trzeba dawkę energii i motywacji skądś zdobyć. No to mam dla ciebie idealne rozwiązanie. G B S wypuszcza nowe frappe o trzech różnych smakach, czyli lody z białą czekoladą i truskawką, lody z maliną i żurawiną oraz lody słony karmel. Co to frappe? To jest napój kawowy na bazie kawy rozpuszczalnej, lodu i mleka. Prosta sprawa, dajesz dwie łyżeczki frappe od G B S, dodajesz trochę cukru, wlewasz mleko i tyle. No i oczywiście możesz dodać jeszcze kostki lodu, bitą śmietanę, idealny napój na lato i nie musisz płacić milion złotych w kawiarniach, a możesz sobie sam przyrządzić za bardzo małą kwotę i to bardzo łatwo. Dodatkowo kod ZEBO działa, otrzymujesz dwadzieścia procent zniżki. Spróbuj i daj znać, jak smakuje początek dnia z G B S-em. Wszystkie linki w opisie, polecam. Dobra, oglądamy. Rysuję fanart dla Zebo, o! Co to kuźwa jest? <laughs> Co to ma być? <laughs> Czemu wyglądam jak ten jeden pan na tym, na basenie? Na I G. A dobra, tu, tu są prawdziwe fanarty. A, te prawdziwe fanarty nawet spoko. No, okej. Tylko nie mam takiego krzesła. No, już, już się zmieniło krzesło. A tu nie wiem, o co chodzi. Czemu mój awatar jest losowo wklejony? Ale fajnie, ja doceniam fanarty. Wysyłać na Twitter, ja jak widzę, to lajkuję lub mówię, ej, spoko fanart. <laughs> bo, bo już Discorda nie ma, bo zamknąłem.
Stary, stój!
Co to, co tutaj się dzieje? To jest Kasper Bloński.
Masz kulę!
No mówię ci, jeszcze możesz je tak wydłużyć w ogóle. W ten sposób. No.
Największe, jakie widziałem, serio. Jaki masz sprzęt, kurde, nie widziałem nigdy takich kul. To nie wiem.
Um, jakoś, jakoś mało zabawne, nie? <laughs> Takie, o, mówię do tego przechodnia, tak naprawdę za tym przechodniem jest mój kolega i do niego mówię rzeczy z podtekstem. To było zabawne z pięć lat temu, przynajmniej pięć lat temu. Co wy robicie w ogóle, Fame ma?
No i teraz
Boxdel o sytuacji z Polą i pijanym kierowcą. O!
pytanie.
To czy zadzwoniła na policję?
Tak jest. Czy wysiadła i zadbała o siebie i powiedziała to na publice, czy jednak, k***a, wiesz?
Ale czy nie, ty w ogóle tego nie, nie kumam. Przecież to kurwa, jeżeli ktoś to wyciągnie i na jakimś wywiadzie kiedyś, to przecież kurwa, to jest chuj na niej.
No, tak jakby pytanie...
Bo przecież wiadomo, że nie zadzwoniła. Po co to wrzucać do tego filmu?
Pytanie, czy...
No, w sumie tak, no, racja.
Po chuj wrzucać do filmu, jeżeli nie dzwoni na policję. Wiesz, o co chodzi?
Bo ciekawa sytuacja, że wiecie, konfrontacja z pijanym kierowcą, więcej wyświetleń na filmie. Bo, bo, bo tu chodzi o tą sytuację, już wam pokażę. Patrzcie, bo ona wsiadła do kierowcy, który okazał się, że pija, pi, pił. Patrzcie, o to wam pokażę.
Muszę jechać.
Butelkę wina, bo już jest pusty.
A pan y, pił teraz alkohol?
Tak, bardzo.
O to wie pan co, ja wysiądę.
Się okazało, że on jest pijany, nie?
Wsiadam, a tam tak, on mi powiedział, że on jedzie kupić wino.
Sytuacja, która przydarzyła się mi, może się przydarzyć także...
O, i tutaj mamy dogrywkę, nie? I patrzcie, co ona mówi.
Dlatego jeżeli jesteś świadkiem zachowań, gdzie widzisz nietrzeźwego kierowcę, zadzwoń na policję.
No. To jest taka P R-owka gadka, bo oni już to nagrali wszystko i się okazało, że ona nie zadzwoniła na policję tak naprawdę, tylko po prostu uciekła, bo się bała o swoje życie, nie pomyślała o nikim innym. Wow, Pola egoistyczna, kto by się spodziewał, że tak będzie. No, no, no i potem P R ekipy stwierdził, że to genialny pomysł, żeby tylko ona nagrała głosówkę i to widać po prostu, że to jest takie wymuszone, że ktoś to oglądał i takie ej, w sumie to nie wypada, bo każdy powie, że nie zadzwoniła, więc niech przynajmniej powie, że jakby ktoś był w takiej sytuacji, to niech zadzwoni. No ale ewidentnie ona nie zadzwoniła, tak? Mogli to po prostu wyciąć z całego filmu, nauczyć ją, że w takich sytuacjach się dzwoni i, i, i tyle.
Dlaczego twoja żona mówi na ciebie Remigiusz zamiast Remik?
Nie wiem, mo może dlatego, że Rezi jej się podoba, nie wiem.
Remigiusz jest dłuższy.
O Jezus. Ga!
Nice.
<laughs> Maja Wiśniewska, jak nazwałabyś swoje dzieci?
Nazwałbyś swoje dzieci? Borys, Maja.
Weronika?
Wera?
Albo Karol.
Karol?
O Weryfie.
Wera chyba.
Borys, Maja?
To ja. No, mi się podoba.
Jak będzie Maja, to znów TikTokowi detektywi to zrobili, nie? <laughs> A faktycznie oni tam na filmie dali, że M będzie coś na M i dziewczynka, no to Maja może być.
Maja? No. Ej, no bo Maja to jest taka, dziew taka dziewczyna, która jako jedyne jej imię mi nie zraziło. Też coś takiego macie, że na przykład mieliście koleżankę, której albo coś robiła, co wam nie odpowiadało, albo, nie wiem, komuś podpadła i od razu to imię odpada dla dzieci.
I teraz uwaga, inicjał naszego bobasa.
TikTokowi detektywi. Szkoda znosić.
Szkoda znosi.
No nie wiem, czy mogę zjechać na tym rowerze tutaj.
Można zjechać? Nie. No jedźcie.
Dobra.
Ale świry z policji. A to są normalni policjan policjanci, tak? No, po prostu ludzie. Ludzie, którzy dbają o to, aby każdy miał dobrze w życiu, a nie, że o, mm, nie zatrzymałeś się na tym stopie, wypełni, tylko zwolniłeś do dwóch kilometrów na godzinę, mandat. <laughs> Kiedy miałaś pozostać anonimową, peł pewną influencerką, ale już wszędzie pojawiło się twoje nazwisko. Jak ona to się nawet chyba cieszy z tego, że ten wywiad w sumie wypłynął. Bo dość, że każdy jej zaczął współczuć, to dostała atencję, każdy się domyślał, że to ona. Ona dzięki temu, że chłop to zrobił, zyskała wciul.
Ostatnie zdarzenia w moim życiu doprowadziły mnie do kilku ważnych przemyśleń. Niedawno poznałam kilka wartościowych osób, które pokazały mi, Że tak naprawdę życie powinno wyglądać trochę inaczej.
Wow, co ty nie powiesz? Nie powinno się robić ze siebie debila w internecie dla atencji i fejmu?
Dlatego po dłuższym przemyśleniu postanowiłam sobie zrobić kilka chwil przerwy
Kilka chwil przerwy, <laughs> okej.
i najzwyczajniej w świecie odejść z internetu.
No odejść z internetu, ale na chwilę, dodaj to, bo to, to kil- kilka chwil przerwy jest, a nie odejść z internetu.
Bym chciała teraz spędzić czas ze swoimi bliskimi, a nie z osobami, dla których się liczą tylko moje zasięgi.
Ja pierniczę, okej.
Co pokazał mi ostatni czas, że w moim życiu to jest totalny standard. Wrócę wtedy, kiedy będę
Jaka jesteś, taka się z takimi ludźmi się otaczasz, no to jest normalne.
gotowa na to. I nie piszcie, że to jest fake, bo nie wrócę ani jutro, ani za dwa dni, ani za tydzień.
Czyli wróci za tydzień jeden dzień. <laughs>
Przez ten czas, w którym nie będzie mnie w internecie,
Wow, nie będzie jej aż tydzień. <laughs> Nie wiem, co ona robi z tym czasem.
będzie mnie zastępować moja babcia, która będzie chciała trochę zamieszać.
Co nie. Mega.
A konto mojej babci, na której będzie ona nagrywać swoje dramaciki z różnymi osobami, jest oznaczone w opisie tego filmu.
To jest takie typowe, nie? Jakiś youtuber się kończy, albo tiktokerka, ma mało atencji, więc nagle wrzuca film, odchodzę z YouTube'a, y, odchodzę z YouTube'a, naprawdę odchodzę z YouTube'a. I tak, tak, tak niektórzy mają, nie wiem, z dziesięć filmów, że odchodzą z YouTube'a <laughs> i potem mówią, że nie wiem, na przykład nowy projekt startuje lub to koniec i się okazuje, że to jest koniec jakiejś serii. <laughs> Też tak jest. Mordo, jest dwa tysiące dwudziesty trzeci, uspokój się.
Przeciek faktur Evrona, jednego z najpopularniejszych polskich streamerów. Podczas transmisji streamer przypadkowo pokazał zarobki z różnych deali i tak ludzie dowiedzieli się, że przykładowo Riot zapłacił mu sto tysięcy złotych.
Ile? Za co? Za co mu zapłacił sto tysięcy złotych Riot?
Na liście jest wiele różnych
A, bo chyba Riot ma tego Overwatcha, czy coś takiego, Valoranta i pewnie oni, oni za to mu zapłaci, tak zgaduję.
firm jak Nvidia czy G B S.
Ile mu G B S płaci? Będę wiedział, jak mam się targować. <laughs> G B S, osiem tysięcy złotych. Ile? Ej, a ja myślałem, że jak ja to za kawę robię, to, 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 to dobra cena jest. Halo, G B S. <laughs> Żartuję oczywiście, potem debile będą pisać jeszcze, że też, żeby mi płacili. Spokojnie, jest okej. NordVPN, dwadzieścia dwa tysiące złotych. Ile? <laughs> No cóż, no jest topowym streamerem w Polsce, chcąc czy nie chcąc, więc to wiadomo, że dużo będzie zarabiał, no to, to, to logiczne w sumie. Eee, wymyśliłam układ do nowej nuty fa- A, bo to jest nowa piosenka Fagaty! Czekajcie, aż przez... Dobra, bo ja to słuchałem w sumie nie wiedząc, kto to jest. A teraz wiedząc, kto to jest, czekajcie. Eee. Eee.
Model.
Nasza bejba w top model.
Nie przejmuj się, no o, o, no. Rzuć się na niego tak.
A to jest bejba. Chłopaki, podobają nam się tylko naturalne dziewczyny. Dziewczyny, którym lajkują zdjęcia.
Eee, okej. Nie wiem, to chodzi o minimajka coś, czy, czy o co chodzi? O, dobra, to już było, to, to, to już było. Dobre TikToki, Gumiś, pośmiałem się trochę, dziękuję ci ślicznie, jesteś śliczny, Gumiś, pamiętaj, nie zmieniaj się. Ty, widzu, też, jak zostawisz suba, jak, jak, nie, jak nie zostawisz suba, to jesteś brzydki. <laughs> Ej, dobra, bo to jest jakaś manipulacja czy coś, wybaczcie mi. Żartowałem z tym, jesteś piękny. No, <laughs> zostaw lajka, na razie, oglądaj do końca, do jutra.